Przedsiębiorcy bardzo mocno zostali dociążeni tymi reformami, które wprowadził Polski Ład. No przede wszystkim wzrosły im obciążenia, a jak wzrosły obciążenia, to w firmach zostało mniej pieniędzy, chociażby na inwestycje. No więc trzeba byłoby iść do banku. Idziemy do banku i co jest w bankach? W bankach jest podniesiona stopa, bo Bank Narodowy walczy z inflacją. W związku z tym te owoce złe tych zmian nieprzemyślanych i nieskonsultowanych przynoszą złe efekty. Mamy najwięcej już zamknięć i zawieszeń od lat w tamtym roku, w końcówce roku, no i widzimy, że ten trend się powiększa. No i oczywiście nadzieje związane z wyborami. Bardzo wielu przedsiębiorców odczytało te obietnice, że wracamy do składki zdrowotnej w formie sprzed Polskiego Ładu, czy będziemy płacili za zwolnienia lekarskie od pierwszego dnia, czy dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, czy większa kwota wolna od podatku, to przyjęliśmy jako zapowiedzi takich zmian, które doprowadzą do tego, że będzie łatwiej w Polsce prowadzić działalność gospodarczą.